Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek. Osobą, która zainspirowała mnie do nagrania tego materiału, jest mój kolega, że tak powiem, z drugiego końca Polski, który niedawno spełnił swoje motoryzacyjne marzenie, kupując właśnie Alfę Romeo sto pięćdziesiąt dziewięć. Samochód ten podobał mi się w zasadzie od zawsze, od samego początku. Pamiętam w latach dwa tysiące szóstym, siódmym, ósmym, gdy ten model był jeszcze stosunkowo świeży. Ja mieszkałem w Irlandii, robiłem zdjęcia temu autu na ulicach. Byłem tak zwanym carspotterem, gdy pojęcie to nie było jeszcze tak szeroko używane. W roku dwa tysiące osiemnastym zaprezentowałem Wam używany egzemplarz z Niemiec w wersji kombi z silnikiem benzynowym, ale ze względu na to, że mój kolega niedawno kupił sobie taki samochód, odświeżył mi o nim pamięć i pomyślałem, a znajdę w regionie coś ciekawego i zaprezentuję Wam w tym odcinku. Proszę bardzo. Alfa Romeo sto pięćdziesiąt dziewięć trafiła do produkcji w roku dwa tysiące czwartym, wersja kombi trafiła na rynek w dwa tysiące szóstym, w dwa tysiące ósmym roku nastąpił lifting, który odchudził każdy z wariantów o mniej więcej czterdzieści pięć kilogramów za sprawą zastosowania wielu elementów z aluminium. Prezentowany egzemplarz pochodzi z roku dwa tysiące dziewiątego, a produkcja tego modelu została zakończona w roku dwa tysiące jedenastym. Łącznie wyprodukowano dwieście czterdzieści siedem tysięcy egzemplarzy Alfy sto pięćdziesiąt dziewięć. Dla porównania sto pięćdziesiąt sześć jest dwa razy więcej. A jak już wspomniałem o poprzedniku, warto odnotować, że samochody te różnią się i to znacznie, jeśli chodzi o gabaryty. sto pięćdziesiąt dziewięć jest szersza aż o osiem i pół centymetra oraz dłuższa aż o dwadzieścia dwa i pół, co przesuwa to auto o w zasadzie segment wyżej, jeśli chodzi o wymiary. Dlaczego tak się stało? O tym za moment. Projektantem tego samochodu był Giorgetto Giugiaro, który zadbał również o to, aby ono sprawiało wrażenie większego wizualnie, gdyż Alfa Romeo miała na myśli rynek amerykański, jednak ten model nigdy tam nie trafił i konkurował w zasadzie u nas z wielką trójką z Niemiec, czyli z Audi, B M W i Mercedesem. Przynajmniej takie były aspiracje Alfy Romeo. Początkowo, gdy jeszcze projektowano ten samochód, gdy związek Alfy Romeo z General Motors był dosyć silny, uznano, że platformą, która zostanie wykorzystana, będzie Epsilon. Jednak gdy prace nad tym autem były już dosyć mocno zaawansowane, postanowiono niespodziewanie zmienić platformę na Premium, która była bardziej wyrafinowana, bezpieczniejsza, sztywniejsza i niestety droższa. Była ona szykowana dla następcy modelu sto sześćdziesiąt sześć, który jednak nigdy nie powstał. Oczywiście nowsza, większa platforma miała również i większą masę. Chociaż tak naprawdę, czy ten samochód waży aż tak dużo? Katalogowo tysiąc pięćset dwadzieścia pięć kilogramów? Tutaj raczej nie stanowi to problemu. No dobrze, to skoro już zapoznaliśmy się z wyglądem zewnętrznym, z historią powstania tego modelu, to zajrzyjmy do środka, zobaczmy, sprawdźmy, W jakich warunkach będzie podróżował przyszły nabywca tego egzemplarza. Jeśli chodzi o kolorystykę, to jak widzicie jest dwutonowa. Siedzenia oraz boczki drzwi są wykończone na jasno, cała reszta, góra deski rozdzielczej na ciemno, aby się nic nie odbijało w szybie. Kwestia gustu? Oczywiście, ale mi osobiście taki karmel się podoba. Jeśli chodzi o zużycie, spoglądając na boczek siedziska, żadna nitka nie wychodzi, boczek oparcia podobnie, wszystko jest na swoim miejscu. Wiadomo, jakieś tam delikatne oznaki się pojawiły, ale ogólnie summa summarum wnętrze jest dosyć dobrze utrzymane. Na zagłówkach, jak możecie zauważyć, jest wyszyte logo Alfy Romeo. Boczek drzwi również karmelowy wygląda dosyć dobrze. Ślady po Władysławie Łokietku są naprawdę minimalne. Szyby, jak widzicie, są regulowane elektrycznie, podobnie lusterka. Rzućmy okiem na kierownicę, sprawdźmy, na ile jest zużyta. Patrzcie, oceniajcie, porównujcie to do swoich modeli, jeżeli również macie coś takiego. Trójramienna kierownica prezentuje się zarazem elegancko, jak i sportowo. Jakieś przyciski tutaj występują, ale ja raczej bym z nich nie korzystał. To, co interesuje mnie bardziej, znajduje się na badylu obok, czyli tempomat. Sportowo wyglądają również analogowe zegary ze wskazówkami do dołu, czyli prędkościomierz, obrotomierz oraz wskaźnik ciśnienia do ładowania. Obok jest wskaźnik informujący o temperaturze cieczy chłodzącej oraz wskaźnik poziomu paliwa. Nie wiem, czy to zauważycie z tej perspektywy, ale ogólnie to wszystko jest nachylone względem kierowcy. I to naprawdę pokazuje, kto tutaj jest w centrum uwagi. Skrzynia biegów, jak widzicie, jest manualna o sześciu przełożeniach. W zakresie wyposażenia warto wspomnieć również o klimatyzacji, a silnik odpalamy z przycisku. Pomiędzy fotelami znajduje się niewyłokciowany podłokietnik. Niestety nie jest on przesuwny, ale z tego, co mogłem poczuć, zajmując miejsce za kierownicą, jest on umiejscowiony naprawdę bardzo dobrze. Pod podłokietnikiem znajduje się schowek. Czy są tu jakieś złącza? Póki co żadnego nie widzę. Sprawdźmy tutaj. Czy coś znajduje się w tym miejscu? Tak jest, złącze dwanaście woltów. A teraz sprawdźmy może, jak otwiera się główny schowek. O, dosyć szybko. Tłuczę tylko delikatnie, ale mógłby się lżej podnosić. Czy pasażerowie, którzy zasiądą z tyłu, będą mieli powody do narzekań, jeśli chodzi o ilość miejsca? Raczej nie. Za chwilę sprawdzę to dokładnie. Kolorystycznie, jak widzicie, czerń z karmelem. Tutaj pojawił się taki naprawdę niewielkich rozmiarów uszczerbek. Jeśli chodzi o resztę kanapy, o oparcie, tutaj wszystko jest w naprawdę świetnym stanie. No dobra, zasiadłem. I jak? Mieszczę się? Tak, ale tak raczej na styk. Tylko przypominam, mam metr dziewięćdziesiąt, tak więc niższe osoby powinny być zadowolone, z tym, że warto zwrócić jeszcze uwagę na ten fragment, gdyż ja jak tutaj zasiadłem, pomyślałem, czy ja na coś usiadłem, czy tam coś było, ale nie. On jest po prostu tak specyficznie wyprofilowany, tak więc powinniście to sprawdzić na swojej własnej skórze, zanim zdecydujecie się na zakup tego auta, jeżeli to mogłoby stanowić dla Was problem. Przejdźmy może teraz do bagażnika, aby otworzyć klapę. Klikamy w logo Alfa Romeo.
Klapa sama nie podskakuje, musimy już ją podnieść ręcznie. Pojemność? Naprawdę solidna. Myślę, że wiele osób będzie zadowolona. Pod podłogą znajduje się koło zapasowe, a klapę zamykamy, łapiąc za uchwyt po prawej stronie. Czy uda się zamknąć jednym ruchem? Udało. I bardzo dobrze. Koła, które znajdują się w tym momencie na samochodzie, mają rozmiar szesnastu cali, natomiast ogumienie jest w rozmiarze dwieście pięć na pięćdziesiąt pięć. Pod maskę tego egzemplarza trafiła znana i lubiana jednostka jeden dziewięć J T D M, w tym przypadku ośmiozaworowa, a więc o mocy stu dwudziestu koni. Szesnastozaworówka miała tych koni sto pięćdziesiąt, została ona później zastąpiona przez jednostkę dwulitrową o mocy stu trzydziestu sześciu lub stu siedemdziesięciu koni. Koneserzy lubią również wariant pięciocylindrowy o pojemności dwa cztery, tam mocy było dwieście kucy, a potem dwieście dziesięć. Przebieg tego egzemplarza w tym momencie to dwieście dziesięć tysięcy kilometrów. Który więc silnik najlepiej wybrać? To oczywiście zależy. Czytając fora internetowe możemy natknąć się na opinie użytkowników samochodów z silnikiem dwa cztery, którzy polecają dwa cztery. Ci, którzy jeżdżą jeden dziewięć, polecają naturalnie jeden dziewięć. Oczywiście mniejszy silnik na pewno mniej pali. Gdy sprowadzacie taki samochód z zagranicy, zapłacicie niższą akcyzę. Dla kontrastu, jeżeli wybierzecie dwa cztery, macie wyższą kulturę pracy, wyższą moc, ale od czego jest chip tuning? Te silniki, z tego co wiem, są dosyć podatne na to rozwiązanie. Przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę w przypadku tego egzemplarza bez chip tuningu wynosi jedenaście sekund, prędkość maksymalna natomiast to sto dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. sto dwadzieścia koni dla niektórych może nie brzmi zbyt atrakcyjnie, ale pamiętajcie, że to jest dieselek. Tutaj robotę robi wysoki moment obrotowy. Osoby, które najprawdopodobniej nie będą zadowolone z tych parametrów, to raczej wielbiciele kina akcji, którzy naoglądali się Jamesa Bonda, który to uciekał Astonem Martinem D B S V dwanaście i był goniony właśnie przez Alfy Romeo sto pięćdziesiąt dziewięć z silnikiem trzy dwa. Samochód w tej wersji jest normalnym autem do normalnego podróżowania. Gdy był nowy, był wyceniony na dwadzieścia pięć tysięcy sześćset euro. Na dzisiaj byłoby to już jakieś trzydzieści tysięcy, no bo przecież trzeba doliczyć inflację, a to daje nam sto trzydzieści pięć tysięcy złotych. W tym momencie prezentowany egzemplarz jest wyceniony na osiemnaście tysięcy dziewięćset, co stanowi mniej więcej piętnaście procent ceny początkowej. Otrzymujecie za to auto, które mało pali i wygląda naprawdę świetnie. To się nie starzeje. Oczywiście jak zwykle czekam na Wasze komentarze. Dajcie znać, jakie są wady, zalety tego modelu. Być może pomożecie innym osobom, które przymierzają się właśnie do Alfy sto pięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli odcinek Wam się podobał, dajcie łapeczkę w górę i subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!